Cześć! Cześć garnuszki, widzimy się w kolejnym odcinku Przy Garze.
Hi!
Dzisiaj będziemy Werka gotować, czy piec w sumie.
Dobra, ciężko określić, co będziemy dokładnie robić, ale ja bym to nazwała, że będzie taki jesienny bowl z pieczonych warzyw ultrakolorowy.
Klasyk. Kolorowy, kolorowy. Ultrawitaminowy, ultra odżywczy.
Tak. Będzie miał też trochę białeczka w postaci kurczaczka. I co tutaj mamy, Kasia?
Mamy ciecierzycę, mamy sos sojowy, mamy oliwę, mamy dynię, mamy cukinię, mamy masło orzechowe, cebulę, buraka, przyprawy, kurczaka, ale się zrymowało.
Mhm. A, brokuła?
Brokuła, oczywiście sól i przy tym nie zabraknie tematu do rozmowy, czym będzie temat wstydu.
Tak. Mhm.
Zapraszamy, czołóweczka.
Czołeczka. Może zastanawia Was, skąd się tu wziął sos sojowy i masło orzechowe?
No dość takie creepy połączenie.
Więc może generalnie wyjaśnimy Wam, że chodzi o to, że zrobimy sos na bazie masła orzechowego i sosu sojowego i syropu klonowego, ale zapomniałam go wyciągnąć z lodówki.
Nie szkodzi, potem go wyciągniemy.
Ale życie.
To lecimy z koksem, no bo wiadomo, jesteśmy głodne, klasyk.
Mhm.
No to co? Ja kroję warzywka, a Werka kroi kurczaka.
Bardzo. A ja kurczaka, nie lubię tego robić, ale trudno.
Ja lubię dotyk fileta z kurczaka.
Ktoś musi. Wiemy, że Kasia lubi dotyk mięsa. <laughs>
Pochwaliłam się tym kiedyś w pracy i wszyscy mnie po prostu wyśmiali.
Tak, to było w kontekście Damera kiedyś w rozmowie, także...
Znaczy nie, bo to nie... Poczekajcie, bo to żeby to nie było, że jestem jakimś creepem. Po prostu filety są takie gładkie, takie śliskie.
No są.
No, ale dobrze, bo odsunęłyśmy się, a nawet nie zaczęłyśmy naszego great tematu.
Naszego tematu. Tak, bo będziemy rozmawiać o wstydzie i ogólnie to ja myślę, że no, na bank się zdarzyłyśmy już ze wstydem nie raz, nie dwa, nie trzy, nie cztery, bo to jest generalnie naturalna reakcja naszego organizmu na coś nowego bardzo często.
Myślę, że każdy. Tak. Pewnie, że tak. I też zależy od naszej osobowości, bo niektórzy po prostu czują ten wstyd częściej, a niektórzy lecą na jolo i w sumie wiecie, tak, co się stanie, to się stanie, nie?
Coś... Mhm. No i do której grupy należysz?
Ja należę do tej chwalebnej grupy numer 1, która często się wstydzi jednak. Często się wstydzi. Oczywiście w niektórych sytuacjach wstyd pomaga, bo wydaje mi się, że jest takim hamulcem po prostu, żebyś się dwa razy zastanowiła nad tym, co robisz i co chcesz powiedzieć i czy na pewno jest na miejscu.
Mhm. Co robisz? <laughs> Mhm.
Ale no, często też blokuje człowieka.
Ale za często hamuje, tak, dokładnie.
Tak, często blokuje i też często, wydaje mi się, powstrzymuje cię od pokazania twojej prawdziwej twarzy, osobowości.
Mhm.
To nie jest tak, że ludzie, którzy się wstydzą, wydaje mi się, wiesz, tak specjalnie kreują się na kogoś innego, w sensie takim, że są fałszywi.
No.
Tylko oni po prostu są tak Zaślepieni wstydem upokorzenia się.
Tak, oni się boją pokazać tą prawdziwą twarz swoją, dlatego udają kogoś, kim nie jestem.
Tak. Nawet nie tak, że nie chcą, tylko się boją po prostu.
Tak, dokładnie. Oni się boją tego, jak ich ocenimy. Myślę, że też jest to często kwestia tego, jak zostaliśmy wychowani i tego, gdzie zostaliśmy wychowani, jak też podchodzili do nas rodzice i tak dalej, i inni dorośli, z którymi obcowaliśmy jako dzieci.
Gdzie zostaliśmy wychowani?
Czy lubili nas zawstydzać na przykład, czy nie.
No pewnie.
A często tak jest, że dzieci się zawstydza moim zdaniem, albo wyśmiewa, albo coś tam.
Bo to są takie urocze żarciki, że przestań.
Takie, tak, ale...
A jeszcze najgorsze jest to, jak ktoś, wiesz, cię jakoś zawstydza w jakiś sposób, ty mówisz, że się czujesz niekomfortowo, a ktoś mówi tak, przestań, że to tylko żarty.
Mhm. Taka głupotka, przestań, no właśnie.
Nie masz poczucia humoru? Dajże spokój.
Nie masz w ogóle dystansu do siebie, no.
Blondynki są głupie. Blondynki są głupie.
<laughs>
Kobiety nie potrafią jeździć. Ty, teraz sobie tak myślę, że w sumie często to się zlewa ze stereotypami. No bo jeżeli na przykład masz jakiś stereotyp, na przykład ten, że kobieta nie umie jeździć, czekamy na złośliwe komentarze, to dajesz sobie taką presję trochę, że na przykład jak jedziesz już z kimś, to chciałabyś udowodnić, że jednak potrafisz to zrobić, nie?
Mhm. Mhm. No. O, tak, totalnie. Właśnie i do tego też musimy nawiązać, że wstyd bardzo często powoduje perfekcjonizm, ponieważ przez to, że się wstydzisz tego, jak wypadniesz w oczach innych, starasz się być perfekcyjna, żeby nikt nie miał ci nic do zarzucenia i żeby nikt cię nie powiązał z tymi stereotypami właśnie, że o, kobiety są głupie i nie potrafią jeździć na przykład.
Tak. Tak, dokładnie. Dlatego często się spotykasz z komentarzami, proszę, że ci przerwę, ale ci wszystko wychodzi fajnie.
Więc ty starasz... Tak, no.
O, ten.
Mhm.
Aha, za kulisami masz po prostu...
A tutaj prawda jest taka, że mega się siłujesz z tym wszystkim i starasz się wyjść jak najlepiej i krytykujesz siebie też w środku na przykład. O Jezu, jaka jestem głupia, o Jezu, nie potrafię jeździć.
Tak, przez to też nadmiernie myślisz, więc masz ten overthinking już.
Mhm. I napędzasz tego samokrytyka w środku jeszcze, który dodatkowo cię dojeżdża.
Tak. Więc to jest po prostu taka kulminacja bardzo różnorodnych odczuć,
Mhm.
no nie do końca przyjemnych, prawda? W sensie, no wiadomo, bez wstydu sobie chyba nikt nie wyobraża życia. Znaczy może sobie wyobrażają ludzie, ale chodzi o to, że to jest normalne, tak jak powiedziałaś na początku, że każdy je odczuwa.
No. Tak. Mhm.
Może oprócz socjopatów chyba? Tych są tacy ludzie, co nie czują wstydu chyba.
Że nie czują wstydu w ogóle.
Chyba są. To nie są socjopaci?
Tak.
No nie wiem, ale mówimy o przeciętnym Waldku spod szóstki, nie?
Mhm. No tak. No ale w ogóle może też opowiedzmy o tym, co to jest wstyd i jak się człowiek czuje wtedy. Co czujesz, jak się wstydzisz na przykład? No bo to jest takie dziwne uczucie, takie...
Co czuję, jak się wstydzę?
Ja jestem taka wycofana troszkę i tak boję się odezwać i mam takie rezerwy, że ojejku, tak z rezerwą do wszystkiego podchodzę i jestem totalnie...
Wycofana.
Jestem zupełnie inną osobą niż tak normalnie, mam wrażenie wtedy.
Mhm.
Że jestem taka otwarta, właśnie wstyd mnie osobiście bardzo tak stopuje przed taką Pełną ekspresją siebie. O tak.
O, tak.
To jest takie najlepsze moim zdaniem podsumowanie tego, że
Że nie jesteś taka w 100% taka, jaka byś chciała być. Bo się boisz, że jak już będziesz, tak, to coś będzie nie tak.
to ktoś się nie zaakceptuje i ktoś...
Słuchaj, czy ja te brokułki mam tutaj wrzucać, czy... Bo musimy to wszystko doprawić, nie?
Tak. I ja proponuję...
Czy już na tackę, w sensie na blachę?
Ja bym proponowała wrzucić to wszystko tu.
Wszystko tu, dobra.
Zrobić szuruburu, szuruburu.
I wszystko będzie... No i dobra.
I szuruburu.
Natomiast jeżeli chodzi u mnie o wstyd, no to bardzo podobnie do Ciebie i wydaje mi się, że to jest dość taka właśnie popularna reakcja, że... Czy tam powszechna, <laughs> może nie popularna, no że faktycznie się troszeczkę wycofujesz. Ja często wstydzę się przy nowych znajomościach, przez co po tym jak ktoś mnie poznaje, to nagle mówi: Kasia, Boże, ty jesteś taka głośna, ty jesteś taka otwarta, ty coś tam, coś tam.
O, tak.
I ja mówię, no, bo trochę ten wstyd już się wycofał, no nie?
Tak.
Natomiast to też nie jest tak, że to jest głównie z nieznajomymi czy z nowo poznanymi ludźmi, bo też często się wstydzę przy ludziach, których znam całe życie. Bo jednak masz takie, że oni mają takie pewne oczekiwania, mają twój obraz już.
Tak. I wiedzą, że cię oceniają i tu masz takie, ojej, ale się muszę pilnować.
Tak. Nawet nie na głos.
<laughs> Tak, wiesz, że oni cię w środku oceniają.
Tak.
No, są tacy ludzie. Niestety.
Tak, kroimy w talareczki.
No.
Czy na przykład pół talarki. Że na talarki, a potem na pół. Albo tak i talarki. Taka półkostka. Taka kostka, nie kostka.
Tak sobie teraz pomyślałam, że zamiast tej miski lepszy byłby garnek, bo garnek wtedy zamykasz i robisz i to się wszystko wymiesza.
Ale tak będzie bardziej nasze, jak się coś zepsuje. Właśnie przy ludziach najbliższych nam też często ten wstyd jest odczuwany, a przynajmniej właśnie u mnie, bo no, ten samokrytyk po prostu się włącza. Trzeba się nauczyć z nim żyć i bardziej go kontrolować, natomiast no, czasem są takie sytuacje, gdzie po prostu no, nie potrafisz, masz gorszy dzień czy cokolwiek. I też ludzie, którzy cię znają całe życie, zwykle jest to rodzina, zwykle to jest ktoś, kto cię kocha i otacza ciepłem, a mimo wszystko masz coś takiego, że też wydaje mi się, że to może być motywowane przez to, że oni mnie kochają, więc muszę na to zasłużyć.
Tak. Więc nie mogę ich zawieść i muszę zasłużyć.
Tak, muszę na to zasłużyć i muszę po prostu sprostać jakimś oczekiwaniom.
I chcę, żeby byli dumni.
Gdzie to na przykład nie jest prawda, bo często ci najbliżsi, na przykład jak coś ci właśnie nie wyjdzie, to po prostu są tam dla ciebie, nie? Ale ty czasem po prostu mamy takie, wydaje mi się, mechanizmy, ale ja nie chcę pokazywać, że coś mi nie wyszło, wstydzę się pokazać, że coś mi nie wyszło i czasem wstydzę się w ogóle spróbować, bo boję się, że nie wyjdzie.
O, zawsze. Aha. I boję się, co powiedzą, kiedy mi nie wyjdzie. To jest taka spirala, ja bym powiedziała, że wiesz, z jednej strony cię to hamuje, z drugiej strony, jak już coś robisz, to starasz się to robić na maksa dobrze.
No jest to mega skomplikowany temat, tak bym powiedziała.
Tak, jest to nafaszerowane perfekcjonizmem, stresem, wstydem, jakimiś wygórowanymi oczekiwaniami.
I tak. Mhm. Mhm.
Wszystko na to w sumie może wpływać.
Tak, bardzo często jest tak, że już od najmłodszych lat oczekuje się od nas, żebyśmy byli na przykład, nie wiem, dziewczynki, żeby były grzecznymi dziewczynkami.
Tak.
I wiesz, to też...
Fuck.
Uuu.
Faktoza! To będzie ciężkie. Ale mów, mów, Wercia, bo ja ci przerywam dzisiaj często.
Uuu. Nie, spoko. Skupiam się na tym, żebyś sobie palca nie przecięła.
Ale by było, nie?
O, na wizji. <laughs>
Wyświetlenia by poszły w górę.
Laska przecięła sobie palec na wizji.
<laughs> Sprawdź to, zobacz to.
Live. <laughs> Sprawdź to. W każdym razie, o Jezu, o czym to ja mówię? Aha, że narzuca się na nas bardzo często na kobietach właśnie tą presję bycia grzeczną dziewczynką. I oj, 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 oj. I zachowywania się według czyichś oczekiwań.
Mhm.
Teraz powoli się też od tego odchodzi, więc to jest dobre, bo inaczej się traktuje dziewczynki. Może nie wszyscy, bo starsze pokolenia nadal oczekują tego, żeby kobieta i dziewczynka była grzeczna, ale myślę, że troszkę się ten pogląd zmienia. W każdym razie wydaje mi się, że to, że oczekuje się od nas, żebyśmy były grzeczne, sprawia, że jesteśmy mniej odważne niż mężczyźni na przykład. A od mężczyzn z kolei oczekuje się, że nie będą pokazywać emocji i będą tacy twardzi, niezależnie od sytuacji.
Chłopaki nie płaczą, nie?
I to też powoduje, wywiera na ich presję, tak? Że wstydzą się pokazywać swoją prawdziwą twarz.
Od kobiet wymaga się tego, musisz to wszystko ogarnąć, nie? Tu dzieci, tu niby, ja teraz mówię oczywiście stereotypami, nie uważam tak, ale chcę tylko zaznaczyć, że tu dzieci, tu kuchnia, zadbaj o siebie, a sylwetkę to w ogóle musisz mieć bombę.
Perfekcjonizm. <laughs> Znowu, tak. Mhm. Mhm. Tak. Musisz być piękna, zadbana. O tak.
Jak chcesz iść do pracy, spoko, ale dom najpierw ogarnij.
Oczywiście, super dieta.
W pracy też miej to poukładane.
Mhm. Tak, zrób pudełka do pracy, dzieciom, do szkoły i tak dalej.
Tak, i potem nagle przychodzisz i masz takie, no przecież nie pokażę, że jestem zmęczona.
Perfekcyjne lunche. Nie, nie pokazuj nawet, że się spociłaś przy tym wszystkim.
Tak.
To jest właśnie...
Nie ma takiej opcji. Dla mnie, wiesz, dla kobiet doba to po prostu powinna mieć z 40 godzin, żeby zdążyły to wszystko ogarnąć.
Koniecznie. Mhm. Tak.
Ale żeby też nie było, bo mężczyźni właśnie tak jak powiedziałaś, też mają narzucone oczekiwania właśnie takie, mam być silny, mam zapewnić rodzinie dobrobyt, muszę mieć wszystko pod kontrolą, nie mogę się popłakać, nie mogę się wzruszyć.
Też mają... Mhm. Mhm. Nie mogę pokazywać w ogóle emocji, tak?
Tak, nie mogę w ogóle lubić, nie wiem, komedii romantycznej, bo to przecież jest dla bab.
Mhm. Bo to jest babskie, oh my god.
O Boże, fuj, nie?
No nie, właśnie o to chodzi, że możesz być kim chcesz, tak?
I
Ale ten wstyd właśnie i ta presja, oczekiwania społeczne, to wszystko napędza tą spiralę wstydu.
rujnuje. Tak, dlatego właśnie coś, co super usłyszałam w TED Talku Brené Brown, wsłuchując się we wstyd, tam było coś takiego, że antidotum na wstyd to empatia.
<laughs> Mhm. Mhm.
I bardzo mi się to podoba, no bo jednak jeżeli otworzysz się przed kimś, kto jest empatyczny, kto rozumie to, że możesz albo sobie nie radzić, albo po prostu odczuwać ten wstyd, bo sytuacja na przykład jest nowa dla ciebie, czy cokolwiek, to już jesteś ten krok do przodu, już jakby zrobiłeś jakiś progres, no nie?
Tak. No. Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Więc też na przykład w związkach to jest super, jeżeli facet pójdzie do kobiety i powie, wiesz co, przypomniałem sobie o tym, wpadłem w taką nostalgię, trochę jestem roztrzepany, nie wiem, co mam zrobić. A kobieta mówi, ja sobie nie radzę, ja już jestem zmęczona, nie wiem, co mam czuć, nie wiem, co mam ze sobą zrobić.
Tak, są otwarci.
I ta otwartość bardzo dużo ci pomaga potem.
Mhm. Mhm. Dokładnie.
Ja czasem na przykład mam tak, że właśnie wstydzę się zadać pytanie, bo zwłaszcza jak po jakimś czasie na przykład, nie wiem, ktoś na przykład powie jakiś termin i ty
<gasps> Zawsze. Aha. Mhm.
tak sobie myślisz, Boże, co to jest? I tak trzymasz kciuki, że za 5 sekund się wyjaśni i się nie wyjaśnia.
No.
I musisz zadać to pytanie na przykład po 10 minutach, kiedy już dyskutujesz, używając tego określenia i masz takie, no przecież ja wyjdę na idiotkę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Przecież nie zapytam. I potem nagle ktoś pyta i sobie tak myślę, co za pajac.
Boże, przecież ja też mogłam to zrobić. Ale myślisz sobie o tej osobie, że co za ale pomimo tego, że i tak chciałaś zadać to pytanie, co?
Ale myślę, co za pajac. Tak, że, ale wstyd. Tak. <laughs> To mam takie, co za wstyd, przecież wyjdzie na debila, nie? Wyjdzie na idiotę, nie zadawaj, nie zadawaj.
Co?
I w 99% przypadków ktoś odpowiada normalnie. Nikt nie patrzy na to,
Jak to w ogóle o co ty mnie pytasz teraz w tym momencie?
Tak, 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 tak.
o tym rozmawiamy od 10 minut. Tylko normalnie tłumaczę. I to jest właśnie to kreowanie jakichś turbo dziwnych, niestworzonych scenariuszy w głowie.
Scenariusze w głowie. O Boże, nienawidzę tego w swojej głowie.
Ulubieniec mój.
Tak. Mhm.
I wiesz, co jest najśmieszniejsze?
Mhm.
Że nawet jakby te scenariusze się spełniły, ktoś by pomyślał, że jesteś idiotką.
Mhm. No i co z tego?
Właśnie.
Wiem, teraz im jestem starsza, tym bardziej mam takie myśli, ale kiedyś by było, o Boże, przecież co ona sobie o mnie pomyśli, tak, tak, a teraz robię kanał na YouTube i mam to w dupie.
To musisz przyjść do domu. Tak. Tak. Ta osoba, której... Najważniejsze jest to, że jak wrócisz do domu wieczorem, to wiesz, znasz swoją wartość i wiesz, że no nie jestem głupia.
Mhm.
Niech sobie myślą, co chcą. Nawet chyba Mel Robbins, ta taka słynna psycholożka chyba, ona też TED Talki ma podcast, ona właśnie ma takie podejście let them, czyli pozwól im, nie?
Dokładnie. Mhm. Mhm. Pozwól im myśleć, co chcą, po prostu.
Tak. Nie chcesz się ze mną spotkać?
Mhm. No to nie.
To nie.
Elo.
Myślisz, że jestem głupia? Myśl sobie. Jakby ten, kto ma wiedzieć, ten wie.
Mhm.
I to jest coś takiego, co staram się przypominać sobie właśnie w takich chwilach kryzysowych, ale no powiem Wam, że jest to ciężkie i ja bardzo często ten wstyd odczuwam, przez co nie zadaję wielu pytań, co jest bardzo hamujące dla rozwoju.
Mhm. Jest ciężko. Mhm. Bardzo często tak miałam na studiach na przykład, albo w liceum, że bałam się zadać jakieś pytanie, bo bałam się Co ludzie pomyślą. A teraz jak jestem w pracy, to im więcej zadaję pytań, tym lepiej się z tym czuję, że je zadałam w ogóle. Pomimo tego, że najpierw w głowie mam takie, o Boże, może nie, może nie, może się obejdzie bez tego, może ktoś inny zada to pytanie, może ja nie będę musiała.
Tak. I jeszcze jest takie poczucie, że w sumie powinnam to wiedzieć. To tak głupio.
Tak, może właśnie ktoś pomyśli, że o Jezu, ona już tyle lat pracuje w tej firmie i nie wie na przykład, jaka głupia, nie?
Mhm.
A teraz się cieszę, że zadaję te pytania i żałuję, że nie robiłam tego wcześniej, ale człowiek się całe życie uczy niestety.
Tak. Ja wam w ogóle polecę, może się komuś sprawdzi, bo ja to czasem stosuję, jak mam takie chwile, kiedy naprawdę nie wiem, czy coś zrobić, czy nie.
Mhm. No.
Gdzieś to zobaczyłam na internecie i bardzo mi się spodobało. To jest taka teoria, ona się nazywa, znaczy nie wiem, czy się nazywa, nie wiem, czy to jest teoria, to jest po prostu takie podejście, z którym się spotkałam.
Mhm.
Zrobię to dla fabuły. Wyobrażasz sobie, że jesteś bohaterką filmu, że ktoś ogląda twoje życie.
Mhm. Mhm.
I sobie tak myślisz, czy ktoś chciałby iść do kina na film, gdzie główna bohaterka nie zadaje pytań, nie podejmuje żadnej akcji, nie podejmuje żadnego ryzyka, tylko siedzi cicho w miejscu i nic nie robi. No nie, bo się wstydzi.
Bo się wstydzi.
Nudny film trochę. Nawet nie zasługuje na sequel.
Mhm.
Potem sobie na przykład masz, nie wiem, napisać maila w pracy, powiedzmy.
Mhm. Mhm.
Tak sobie myślisz, Boże, właśnie na przykład z pytaniem. Tak sobie myślisz, no ale ja to powinnam wiedzieć, to jest, nie wiem, to jest tak, jakbym pytała, kurczę, na matematyce rozszerzonej, jak się mnoży, nie?
Mhm. No, no.
I masz takie, zrobię to dla fabuły, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I klikasz. I masz takie, okej, poszło, dobra, zobaczymy, jak się akcja rozkręci.
Mm. Mm.
I powiem Ci, że czasem tak robię, bo to jest, kluczowe to jest tutaj to, żeby nie myśleć o tym, tylko możesz sobie odliczać 5, 4, 3, 2, 1, robisz to i tyle.
No.
Albo właśnie mówisz, dobra, robię dla fabuły, pyk. Żebyś nie myślała, żebyś nie zdążyła pomyśleć o negatywnych scenariuszach.
Aha.
Żebyś się zahamowała i mówisz, dobra, niech się po prostu stanie coś interesującego w moim życiu.
Okej. No. Tak, to ma duży sens, ale warto też czasem próbować w takich małych sytuacjach.
Mhm.
Niekoniecznie, wiesz, na spotkaniu, gdzie jest 50 osób i ty już czujesz, jak po prostu wzrasta ci ciśnienie i że się mega stresujesz. U mnie taka śmieszna sytuacja, bo ja często miałam tak, że się bałam odezwać i bałam się o coś zapytać, poprosić, zwrócić uwagę komuś i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I teraz mieszkamy tutaj, w tym mieszkaniu i obok jest mieszkanie, które właściciel wynajmuje pracownikom, takim, wiesz, budowlańcom.
Okej. Mhm.
I bardzo często na przykład panowie palą przy otwartych drzwiach, gdzie wchodzisz na klatkę i masz taki zapach żula i jest nieprzyjemnie. I na przykład wstaję rano o tej 5:30, idę sobie na spacer o 6 rano, wychodzę na klatkę, a tam zapach papierosów z rana.
Świeże powietrze.
I tak mam takie what the hell? Jeszcze parę miesięcy temu miałam takie i taka sfrustrowana szłam na ten spacer. Ale ostatnio się już zbieram sobie i mówię, proszę zamykać drzwi, jak panowie palą. I miałam takie, to jest Mały krok dla ludzkości, ale wielki krok dla Werki. I później jak już są jakieś takie inne sytuacje, później gdzieś tam w pracy czy coś, to mam mniejszy problem. I jolo.
To też nie jest tak, że <laughs> nigdy cię nikt nie skrytykuje czy coś, tylko to jest właśnie to, o czym mówiłyśmy, żeby znać swoją wartość i wiedzieć, kogo zdanie się liczy.
Mhm. Mhm. No.
Bo jeżeli jakiś pajac na ulicy prawie mnie przejechał i powie, że nie umiem chodzić i nie umiem przechodzić przez pasy, no to za przeproszenie może mnie pocałować, ale nie w usta, błagam.
Mhm. O!
A jeżeli na przykład ktoś bliski mi powie, wiesz co, złe masz podejście do tego, źle to robisz i to nie chodzi o to, że narzucają mi jakieś takie swoje podejście, a na przykład po prostu skłaniają mnie do refleksji, że faktycznie może coś zepsułam, że faktycznie może źle kogoś potraktowałam albo coś takiego, to to zdanie się dla mnie liczy, tak?
No. Mhm. Mhm. Mhm.
Więc trzeba też dobrze filtrować to, co przychodzi.
Tak, bo to jest też właśnie różnica. Popełniłam błąd, a ja jestem tym błędem. Na przykład ja jestem głupia. Kluczowe jest odróżnienie wstydu od poczucia winy. Bardzo często to myślimy, bo wstyd odzywa się wtedy, kiedy myślimy właśnie, że ja jestem głupia i dlatego zrobiłam ten błąd i zaczynamy się wstydzić i tak dalej, cała spirala się nakręca. Ale po prostu poczucie winy, no to chodzi o to, że okej, popełniłam błąd, faktycznie zachowałam się źle w tym wypadku, ale są to dwie różne kwestie, tak?
Zdrowe podejście, staranie się jakby czasem troszeczkę odsunąć od naszej perspektywy, jako że to jesteśmy my, tylko pomyśleć o tym, jakbyśmy przyjacielowi o tym powiedzieli, jakbyśmy z nim o tym rozmawiali, traktować siebie samych jako przyjaciół, bo nam jest bardzo łatwo nas krytykować, a potem jak sobie pomyślisz, czy powiedziałabyś coś takiego przyjacielowi albo komuś z rodziny, no w życiu byś czegoś nie powiedziała.
Mhm. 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 Mhm.
Jesteś beznadziejna. Może co ty w ogóle zrobiłaś, to jesteś nienormalna.
Pamiętajmy o tym, że jak mówimy komuś jakąś krytykę, to krytykujmy zachowanie tej osoby, a nie tą osobę. Czyli na przykład nie, że nie mówmy czegoś w stylu, że
Jesteś bałaganiarą i dlatego masz syf w pokoju?
tylko
Halo, masz syf w pokoju, czy możesz posprzątać?
Tak.
to jest jakby różnica, tak? Nie mówimy, nie szufladkujemy kogoś jako bałaganiarę albo leniwą osobę, czy tam syfiarę.
Tak. Mało tego, czasem jak na przykład widzimy jakieś takie zachowania typu syf w pokoju czy coś, no niektórzy lubią sobie tak żyć i ja jestem 100% za tym, żeby każdy żył tak, jak żyje, byleby nikomu krzywdy nie robił.
I kij nam do tego. Mhm. Tak.
Ale czasem też na przykład jak widzimy, że jakieś zachowanie tak się nie wpisuje w schemat, to na przykład
Mhm.
Ej, bo zauważyłam, że masz bałagan w pokoju od jakiegoś czasu i nie masz siły go posprzątać. Czy coś się stało konkretnego? Czy jest coś, o czym chciałabyś porozmawiać, chciałbyś porozmawiać?
Bo to niekoniecznie musi wynikać z lenistwa, tak?
tak, dokładnie.
Mogą być.
Dlatego właśnie nie szufladkujemy, bo to mogą być jednorazowe albo po prostu takie sytuacje, które są konsekwencją jakichś innych wydarzeń w życiu.
Czyli...
Jest mega
Pomarańcz, zieleń, bordo. Dobra, ja proponuję warzywa już dać tam.
Na piekarnik rozgrzany na stopni 200.
200.
Termoobieg czy góra-dół?
Termoobieg. Zróbmy kurczaka w krakersach. Spontan, ja cię solę. Ty.
Ja cię solę, to pasuje idealnie do werki po prostu.
<laughs> Dupa, fałszywy alarm, nie mamy krakersów.
Więc tak, nowy plan.
Wjeżdża kurczak w płatkach owsianych, czyli i w jogurcie, dokładnie.
I w jogurcie. A powiedz jeszcze, czy my to dajemy do piekarnika, czy my to dajemy do piekarnika?
Do piekarniczka.
Tak. Znaczy ja w ogóle chciałam tylko dodać tyle, że w jednym podcaście usłyszałam coś takiego, że w sumie teraz jesteśmy, to pokolenie jest bardziej takie wyeksponowane w social mediach i więcej pokazuje takich rzeczy, które łatwiej jest oceniać w internecie, bo jednak czujesz, że jesteś taka bardziej anonimowa i tego po prostu takiego shamingu jest więcej w internecie i łatwiej się na to nadziać, przez co często właśnie wpływa to na samoocenę nie tylko młodych ludzi, no generalnie ludzi, którzy są krytykowani online.
Tak.
I to jest też takie właśnie warte przemyślenia, żeby mimo wszystko, nawet jak ktoś jest obcy dla ciebie, to żeby przemyśleć dwa razy. Po pierwsze w ogóle, jak nie masz do powiedzenia nic pozytywnego komuś obcemu, to po prostu nie mów, jak cię o to nie prosi.
Bo... Ale dobra, to się wykorzysta.
Po prostu tego nie rób, bo nie wiesz, jaką ktoś ma sytuację, nie wiesz, jak to potem na niego wpłynie i to mi się wydaje warte do wspomnienia.
Tak. I nie wiem, właśnie nie znamy backgroundu całej sytuacji.
Tak, dokładnie.
Tego tła.
I nie jesteś żadnym kozakiem, jak kogoś skrytykujesz na internecie. Konsekwencją tego jest wstyd właśnie w życiu codziennym. Bo ludzie się już boją cokolwiek powiedzieć, bo się boją, że cokolwiek może być skrytykowane. Nie jesteście cool, jak kogoś krytykujecie na tym. No w sumie nieważne gdzie. Czy pod klatką, czy w sklepie, czy w internecie.
To na kanale Przy Garze.
<laughs> Czy na kanale Przy Garze.
<laughs>
Feedback negatywny, ale jakiś konstruktywna krytyka, git, ale nie...
Konstruktywny. Konstruktywna krytyka jest dobra.
Boże, jaka jesteś brzydka, jaka jesteś głupia w ogóle, co ty sobą reprezentujesz?
Nie. Witamy! Wszystko jest w piekarniku i będziemy teraz robić sos slash polewę.
Hi! Sos.
Sos.
Z masła orzechowego na słono.
O mój Boże.
O Boże, jakie to jest satysfakcjonujące.
Dla mnie spoko.
Najwyżej zostanie i użyję do...
Na pewno nie zostanie. Jak już zrobisz, to jest tak jak na przykład masz gości i wystawiasz przekąski i oni mówią, nie, nie trzeba, nie trzeba. Wystawiasz i tak wszyscy zjedzą, bo jak już stoi, to jesz.
No, w sumie racja.
To jest tak zwany one man job, więc ja tutaj sobie tak stoję dla dekoracji.
Obserwujesz.
O!
Kochani, jesteśmy.
Cześć!
Jesteśmy tak podekscytowane, że możemy to zjeść. Wygląda to absolutnie przepięknie. No i nie będziemy...
I mamy taki sos, ale taki sos!
Ten sos to jest... Naprawdę. Ja będę o nim śniła po prostu.
Och, aż się sztachnęłam.
<laughs> Więc próbujemy, nie owijamy w bawełnę. Let's go. Poza tym Werka będzie próbowała brukselki. Warto to zaznaczyć.
Po raz pierwszy w życiu.
Ja będę próbować kurczaka po raz milionowy.
Dobra, zacznę od brukselki w takim razie.
To ja zaczekam, bo jestem ciekawa.
Taką malutką.
Tak? Dobrze, bo się obawiałam trochę twojej reakcji na brukselkę. Niam. Powiem wam, ja jestem absolutną fanką pieczonych warzyw z piekarnika. Uwielbiam. Tam można wsadzić wszystko. Każde warzywo i każde warzywo po prostu wyjdzie przepyszne.
I wszystko będzie dobre.
To my się z wami żegnamy, bo będziemy to jeść pół godziny, ale warto, bo tego jest tak dużo, tak nas to napcha. Także co? Lajkujcie, komentujcie,
Komentujcie, subskrybujcie, nie wstydźcie się.
nie wstydźcie się.
<laughs> I wszystkiego dobrego.
I widzimy się w następnym odcinku.
Tak, jak co środę o 18:00.
Jak co środa. Pa!
Pa!